Ku uciesze wszystkich moich konkurentów wystąpię w pierwszej edycji Art Chess Open u Dawida. Chcę wam pokazać, czemu ku uciesze. Popatrzmy, jak to pięknie wygląda. Grupa 1601, 2099. Pierwsze miejsce, pierwsze, pierwsze, wszyscy, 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 wszyscy. Tomasz Domoradzki, 1602. Do najbliższego mojego konkurenta mam 34. Później mam już prawie 50, 60, 70, 90 i 100. Każdy z moich konkurentów będzie podchodził i się cieszył. I mi mówił prosto w twarz.
Synku, jesteś kiepski. A ja nie lubię kiepszczaków.
A PZ Szach mi nawet cofnęło drugą kategorię. Bo wiedzą, że po tym turnieju plan mam prosty. Obniżyć ranking, pojechać na wszystkie turnieje w tym roku, zgarnąć wszystkie nagrody i sprawdzić pozycję na kiblu. Jestem prawdziwym złoczyńcą.